Witam wszystkich serdecznie. Zapraszam na takie nocne czytanko. To jest temacik taki, co dalej z tą relacją, jak to się potoczy, jak to się rozwiąże, czy, czy będzie kontynuacja, jakiś rozwój, czy zakończenie. To jest temat taki na prośbę jednej z moich słuchaczek wiernych i przygotowałam teraz takie nocne czytanko. I macie dwie opcje, to jest brzoskwinia i mandarynka, więc wybierzcie sobie to, co lubicie. I przechodzimy już do kart, co dalej z tą relacją. Zaczniemy od brzoskwini. Co z tą relacją? Dla tych, co wybrali brzoskwinię. Tu jest ogień. Jest ogień, jest pasja, jest namiętność, pożądanie. Jest bardzo, bardzo, bardzo gorąco i tak się no, gotuje tutaj w żyłach ta krew i tak ma ochotę to wszystko wybuchnąć. Jest bardzo, bardzo duża szansa na, na taki mocny, gorący, płomienny start w tej relacji, na, na wybuch namiętności. I w tym wszystkim jest bardzo dużo uczuć, bo ta krew się gotuje, jest między wami no taki obłęd i macie tak, takie bardzo e, silne przyciąganie i na dodatek jest fantastyczne spełnienie uczuciowe, emocjonalne. Wy jesteście, gdy jesteście razem, jesteście bardzo szczęśliwi, jest wam dobrze. I tutaj jest taki, taki moment taki trochę przełomowy dla tej relacji, tak jakby to miało iść w dobrą stronę, w stronę jakiejś stabilności i takiego zaangażowania, no i takiej relacji dłuższej. Tak to wygląda, że ktoś tutaj się tak bardzo odda, odda temu, poświęci, zaangażuje i to będzie takie, takie serio. Tu jest taka e, bardzo dobra energia, naprawdę z tych wszystkich kart. Taki zapala się e, ten ogień, gotuje się, gotuje w tych żyłach, nie może, już wybucha, jest start, trzeba to e, no, wypuścić z siebie.
I ta miłość jest w tym wszystkim, to, to, to spełnienie, ta radość, ta przyjemność ze spędzania czasu razem, ta pełnia taka szczęścia emocjonalnego, która właśnie prowadzi do takiej konkretnej bardzo relacji z zaangażowaniem i z oddaniem. Bardzo dobre karty, no, brzoskwinia. Już nie będę nic dodawać, bo nie ma co. Jest wszystko, czego potrzeba. I teraz mandarynka. Mandarynka ma takie, no, trochę ciężkie energie. Tutaj dużo się dzieje. Dużo się dzieje. Ktoś przechodzi jakieś męki, jakieś e, bardzo mm, poważne zmiany, przemiany, transformacje. Ktoś e, ma taki, powiedziałabym, niezły orzech do zgryzienia i musi podjąć jakieś bardzo ważne życiowe decyzje. Bardzo ważne. I tu są takie głębokie rozważania, co zrobić w tej sytuacji, co ja mam zrobić, jak ja mam postąpić. Muszę walczyć z tym wszystkim, jestem taki zmęczony i takie mam wrażenie, że, że tak dużo tych przeciwieństw staje na mojej drodze, jakieś osoby, jakieś wydarzenia. Ze wszystkim muszę się zmagać i muszę coś wybrać, ale ta decyzja spędza mi sen z powiek. Jest to bardzo, bardzo trudna decyzja do podjęcia i nie wiem, co mam zrobić, a muszę podjąć jakieś konkretne działania i tak się tutaj zbliża to do jakiegoś przełomowego momentu, który kiedyś tam pewnie nastąpi, ale jeszcze, jeszcze nie w obecnej chwili i są takie, no taka właśnie energia przechodzenia przez bardzo trudny moment w życiu, bardzo trudny, bardzo trudny. Tutaj ktoś naprawdę musi podjąć takie serio, serio życiowe decyzje, jakieś zamykanie przeszłości, zamykanie starych spraw, takie oczyszczanie, jakieś może wybaczenia, przeprosiny do kogoś skierowane, tak żeby coś oczyścić, aby móc iść dalej, aby móc poczuć się lekko. Jakieś decyzje, które ciążą, które są takim trudnym ciężarem i to wszystko powoduje, że taki, no, ten człowiek czuje się cały czas i musi być na takim czuwaniu, bo cały czas ta osoba czuje się tak, jakby była atakowana przez otoczenie, przez kogoś. Cały czas czuje się taka atakowana przez kogoś i musi odpierać te ataki. Ale On sobie z tym poradzi, bo jest silny, dzielny, prężny, bardzo silny. Poradzi sobie z tym, ale to jeszcze będzie chwilę trwało i, i tu jest takie bardzo, taka energia wracania do, do przeszłości. Będziecie bardzo zawieszeni na przeszłości, jakieś wspomnienia, e, wspomnienia, tęsknoty e, za przeszłością, za czymś, co było w przeszłości, takie bardzo przyjemne i szczęśliwe dla Was. I tu jest właśnie energia tych powrotów. Ja nie wiem, czy niektórzy z Was będą powracać myślami, czy inni będą wracać tak no naprawdę fizycznie do kogoś. To już musicie sobie dopasować sami do swojej sytuacji, bo może być bardzo różnie. Ale zmagania są bardzo, bardzo konkretne i takie ciężka jest ta energia, także ta relacja no, musi trochę tutaj przejść jeszcze, stoczyć jakichś bitew, dylematów, wewnątrz, takich wewnętrznych przemyśleń, takiej bitwy może trochę z samym sobą, ale oprócz tego też z otoczeniem. Bardzo z kimś tutaj ktoś się męczy, szarpie, jest taki osaczony, osaczony i jest tęsknota za przeszłością. Takie powroty do przeszłości. No, także tu jest to inna, inna energia niż była dla, dla brzoskwini. Tutaj będą się działy jeszcze takie poważne, konkretne bardzo rzeczy, które będą miały wpływ na, na Waszą przyszłość dosyć naprawdę mocny. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.